Marcin, tak, legitymujemy.
Osoby prawdziwe na pewno.
To jest prawdziwe. To zabezpieczamy. To zabezpieczamy.
Dobra, tak, rekonesansja to prawdziwe, to jest konkretna lokalizacja. To by nam pomogło.
Oj, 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 oj.
Pirotechnicznego nawet jest. Kurczę, Piotrek, nie mam siarki do gaszenia. Zapałki. Mogą być. Ja mam tyle zgromadzonego metanu. Dobra, nie będę mówił, na żywo jestem.
Jestem na legalnym,
To jest taka tak zarejestrowanym graniace.
I proszę nas ochraniać.
Balbina! Twoja wina! Gdzie jest raport? Gdzie jest raport? Gdzie jest raport?
Antek! Ty świrze!
Antek! Ty świrze! Antek! Ty świrze! Ani jednej więcej! Ani jednej więcej! Wina! Słychać!
Uważajcie, zagrożenie! Jest COVID! Rozstąpcie się!
Brakuje nam powietrza. Dobra,
Rozstąpcie się!
Jedziemy dalej.
Zakłócacie legalne zgromadzenie!
Krzyczymy.
Co wy robicie?
Gryzie cię sumienie!
Paulina! Gryzie cię sumienie! Aresztujcie Kaczyńskiego! Aresztujcie!
Kaczyńskiego!
Aresztować Kaczyńskiego! Aresztować Kaczyńskiego!
Wiecie, kto beknie w razie tego? Proszę mnie wypuścić, jest mi słabo, potrzebuję pomocy Duszę się!
medycznej.
Dziewczyna potrzebuje pomocy.
Proszę mnie natychmiast wypuścić!
Dziewczyna potrzebuje pomocy. Ma atak paniki.
Chcemy wyjść!
Chcemy stąd wyjść! Nie macie prawa ograniczać naszej wolności. Nie ma na to
Nie macie prawa nas zatrzymywać.
Działacie nielegalnie. Jesteście zdrajcami. Jesteście
Jak się coś teraz przewróci.
Wypuśćcie ją! Puśćcie ją!
Puśćcie ją! Puśćcie ją!
Puśćcie ją! Puśćcie ją! Puśćcie ją! Puśćcie ją!
Tyle policjantów nie złapało jednego.
Idźmy za drogówka, drogówka!
Odprawa.
Suwaczek się psuje, ale jak się go tam przytrzyma palcami, to się zamyka. Ale się tam... Chodź. Halo, jest Chińczyk.